Cześć, z tej strony Nemeth. Wracam do nagrywania po dłuższej przerwie. Chciałbym wam pokazać dzisiaj takie luźne granie moje, jak co dzień. Ostatnio nie miałem trochę czasu na nagrywanie, ale mnie sporo osób prosiło, żebym coś nagrał, także oto jest. <laughs> Zaczniemy tutaj sobie odcinek od Krzyżowca. Mieliśmy walkę z Reaper, nie wiem kto to jest, ale ubijamy sobie krzyża. Już logamy na SK. Chyba tam nie będzie z kim teraz dwójek zbić, bo Nilas wszystkich wydadał. Ale zaraz wszyscy wrócą, to ubiję tą dwa. No, tak myślałem. Piszę mu jeszcze tutaj. Jak możecie zobaczyć, trochę wzmocniłem swoje EQ. Wczoraj... Nie, to dzisiaj było. Nie, wczoraj. <laughs> Wczoraj zlatałem buty na zastępcy. Pozwolił mi je założyć, także dziękuję. Oraz zakupiłem tą koronę z SK od Passmastera. 1,5 G mnie kosztowała. Musiałem kołować hajsy trochę. <clears throat> Mam tutaj buty na zmianę. Jeśli ktoś by chciał kupić, o tak, żeby było widać, to piszcie do mnie, nie? Na GG, na priv lub na pocztę. Szukajcie mnie. No. Także teraz tak wracam do gry, będę sporo więcej grał niż ostatnio i nagrywał. No. No ruchy, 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 bo nie ma całego dnia. No i w międzyczasie będę expił tego łowcę, pójdę na patrycjusze, zobaczę jak mi pójdzie. Przy okazji to będzie taki trochę test ekwipunku. Będę logał na krzyżowca oraz na grabarza. I zrobię takie małe też obeznanie tego nowego ekspowiska. Bo może ktoś jeszcze nie widział, ale zostało dodane na 200. Obok seta, w okolicach seta, grobowca seta, zostało dodane nowe ekspowisko. Tam jest exp leci prawie do 300 levela, także spoko. Nie trzeba tak bawić się z tymi dziennymi. To jest bardzo uciążliwe. Uciążliwe. Sobie pobiję trochę, zawsze expa wpadnie. Tych nopków. To już jest smoczek. Dobra, idę. Od łowcy zacznę. Później woj, gruba i mak.
I gówno. Jak zawsze. Gówno. Ale mi strasznie przycina, gdy nagrywam okno gry. Masakra. No i nic dalej. Dobra. Jeszcze mak. Żebym z nim nie padł czasem w grupie, bo i takie rzeczy się zdarzały. Pójdę sobie na kwiatki tutaj. Kamyka nie mam aktywnego. Słabo. Nie wiem, które buty ubrać na Patrycjusze. Czy to jest Gonsa? Niby dwa razy dotyk. Spoko, ale statystykami te są dużo, dużo lepsze. Ale fizyczna osłona. Dobra, spróbuję na razie z tym. Postawię na statystyki. Myślę, że tam, nie wiem, z trzy mapki bym wybił tych Patrycjuszy. Zresztą mogą być problemy, bo mam za mały poziom. Na 177 by mi doszła kusza od głębokiej rany z schizofrenii. I na 175 pierek z czempa, legendarny, też zakupiłem. Ale jeszcze poziomu nie mam, więc go nie noszę ze sobą. A jeszcze do takiego eku, jakie chciałbym mieć, no to brakuje mi łapek z ogra i na szyja zyskach, ale to wszystko z czasem się ogarnie. I się kupi lotnie, czy co tam. Ale na pewno będę miał. Jeszcze ostatnio czerep zlotałem ze smoka. Fajnie, fajnie. Szczęście dopisuje. Ciekawe, czy Polakom na Euro tak samo dopiszę. Bo jak wiecie, dzisiaj pierwszy mecz z Irlandią. Zapowiada się ciekawie. I oby tak było. Dobra, wchodzimy tutaj już do krypt bezsennych, na Patryki. I wybite, kurde. Dobra, to ja może przejdę się swoim tropem na nowe ekspowisko. Nie wiem, jak to się zwie, te potworki teraz, ale idę tam. Tak, żeby was nie zanudzić, to tak odcinek 20 minut będzie trwał. Bo też nie ma za bardzo co nagrywać. Jak mówiłem, nic się nie dzieje w tej grze praktycznie. Nawet żadnej zabawy na SK nie ma, bo wszystkich rodziców pobanowali. I się nic nie dzieje. Zajrzę jeszcze tutaj na szkieleta do namiotu. Może ktoś jest, jakiś wróg, to go się zdeda. Tak po chamsku.
I chuj, nic nie ma. Możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrywał jakiś miks e2, herosów, nie wiem, może bardziej jakieś PvP na 85 magu, na łowcy, tym, teraz co expie, 177 level. I w sumie też trochę zaniedbałem łaźnię na 85 poziom, bo to taki był priorytetowy, priorytet to był na moim kanale, łaźnia na 8.5 poziom, ale miałem pożyczki, nawet wejść nie miałem jak. I tak wyszła dupa trochę blada, ale spłaciłem. Teraz już będę chodził, jak to się mówi, co tydzień, no. O, takie potworki. Duch arystokraty. Ale to jest dopiero początek, tam jest tego miliony. <laughs> Nie no, aż tak nie, ale bardzo, bardzo dużo tych potworków. Około nawet, nie wiem, z 20 map nawet. Exp też exp w porządku jest 210% idzie wbić za całym przejściem. 10 przejść level. A gdybym musiał dzienne robić, to nie wiem, ile by to się zeszło, z tydzień. A tak to można dwa levele dziennie nadrobić. I się tak trochę po no life. O. Podoba mi się to. I też tak zrobili przejścia, że nie można przechodzić tak, że o, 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 o. Tylko tutaj jest takie przejście i trzeba kliknąć na to. Też spoko niby, takie anty-botom. Też zdarzali się, co robili boty do gry, do expienia. Mi się nie podobało. Teraz dopiero takie pojedyncze są, ale zaraz się grupki zaczną. I nawet niektóre są takie, na których zdarza mi się padać. Szczególnie tam pod samym setem. Jest taka grupka pięcioosobowa. Elitki 274 bodajże. 269 i tam jest trzech magów, którzy biją od błyskawic. To sporo biją. Krytyki 25k przy moich 41k życia to jest kosmos. Dwa takie dostanę i leżę. Ale tutaj można ładnie zarobić. Szczególnie wczoraj założyłem sobie to błogosławieństwo. I tak tyle zarobiłem. Ja chyba nigdy tyle nawet na patrycjuszach nie zarobiłem. Około 80M zarobiłem, nie wiem, w 3 godziny 4 expienia. Posiedziałem trochę, powbijałem.
Sprzedawałem u droższych tych kupców. I ładnie. Muszę trochę kasy zarobić, bo jeszcze... O! Ładnie. Jest z kim ubić. Pawcio ma pożyczkę. Ja może zastopuję i wznowię, jeśli znajdę tutaj ludzi do bicia. Dobra, wróciłem. Zawołałem Anguisza. Dobra. Bijemy. I pusty. Już drugi raz dzisiaj go znalazłem. Jakie moje szczęście. Dobra, podziękuję. I logam na dobra, na krzyżowca. Bo już jest 0-0. Mogę tak przynudzać, bo już wyszedłem, że tak powiem, z wprawy z nagrywania. Sprawdzę lotlogi. Czy coś ciekawego spadło? Chośmy bili Tanrotha. Mogłem zawołać większą grupę, ale szkoda czasu. Wolę szybciej ubić we dwóch tam i iść expić w tym 270 w końcu dobić. Bo już go wbijam z 3 tygodnie. Przez tą pożyczkę nie mogłem na mapę wejść w ogóle. Dobra. Ubity, pusty oczywiście. Bo po co lega? No, miałby spać, nie? Bo po co? Dobra. Strzały zmienię, bo szkoda tych ZSL-ki. Oczywiście. Jest, 1% został, to jeszcze na odcinku dobiję. Taki bonusik mały. Mam plany tym tropicielem bić taki na początku level pod smoka, tak żeby go ubić, nie wiem. 275 wydaje mi się, że wystarczy, żeby tak raz za razem ubijać i tam siedział i próbował zlotać czerep, bo jak patrzyłem, jakie oferty dostawałem za ten czerep ze smoka, to ładnie.
Tylko jeszcze oczywiście chcę sprzedać ten czerep za buty z schizofrenii, hełm z braciszka oraz łapy z ogra. Ale muszę czekać na gościa, aż weźmie, ogarnie sobie sełki, bo będzie się do mnie przenosił na lelwani. Będziemy sprzedawać go. Legi na łowcy zostaną. Ale to też niepewne jest do końca. Może mi w każdej chwili <laughs> powiedzieć, że nie, nie, nie przenosi się i elo. Tylko najchętniej sprzedałbym komuś tutaj z serwera. Także jak coś, to mam na sprzedaż hełm ze smoka. Oraz legi z łowcy. Z łowcy mam czaszkę z grabarza. No i resztę legend też bym sprzedał, jeśli bym dostał zadowalającą ofertę. Z odwiązaniem oczywiście. Dobrze, jest 270 level. Dodamy sobie zręczność. Elegancko. Wbiję tutaj do końca to. Może w końcu będą wolne te patrycjusze. Już tak mi nie idzie od nie wiem której godziny, chyba od 14, a mamy teraz 17. Cały czas ktoś wybija. Mi się nie chce siedzieć i patrzeć. Czekać, latać za każdą grupką, z kimś się ganiać. Itemy. 450k <laughs> za jeden item. To jest rąk. Mój zastępca, znaczy osoba, na którą mam zastępstwo, ma takiego 147 tropiciela w full legendach. I może nim bym zrobił w następnym odcinku jakieś takie chodzenie, ubijanie tak dwójek różnych wyższymi poziomami od niego. Ładnie to EQ wygląda. Jeszcze tak do pełnego brakowało pierka z Worundiela. Nosi tam pierek z miłośnika magii z klątwą. Teraz jak statystyki zmienili tego pierka z worka, to bije na głowę. Resztę wszystkie te. Dobra.
Wybite wszystko. Dobra, nie ma co się tutaj kręcić bez celu. Idę na łowcę już na SK. Kiedy indziej spróbuję. Tak te 5 leveli to może jeszcze tak wymęczę na tym SK. Chociaż też wątpię, bo to tam już leci mi praktycznie niecały procent. Dobra, co ja gadam? 3% czy tam 4 za przejście. To już trochę takie bez sensu. No SK też idzie ładnie zarobić, powiem wam. Już tak expense na tym SK zrobiłem z 800M, z 100M. Tak mi się język plącze dzisiaj, bo nie wiem, o czym gadać wam. Powoli, powoli biję ten 177. Z początku miałem taki zamiar expić tego łowcę z Jebka na 177 od razu na ogra i na ogrze stać i go odbijać, ale na SK dużo lepszy zarobek jest i 4 dwójki, jak wiecie. I 6 legend, trochę więcej niż 3 z jednej dwójki. Nawet z tych zwyklaków tutaj idzie też ładnie zarobić tak dziennie. Prawie jak na gąsie z tych złotek całych. Buty zmienię. No to jest dotykiem. Ciężko z tą grupką mam strasznie nawet teraz na 172 levelu. Te dotyki mi dupę ratują często. Gdzie on jest? Czekajcie jeszcze. Dobra, to ubiję. Zostało. Zwykły, zwykły, podwójny, zwykły, zwykły. Dobra, budki zmieniam. I lecę już szybko na SK. Dobra. Dobra. Szybko, szybko. Mi E2 ubiją. Widać taka dupa blada trochę czasem. Wstanę rano. Chcę sobie ubić dwójkę, a tu 172 level. Wszystkie stoją. A ja nic zrobić nie mogę.
Dobra, po tym biciu SK będę kończył odcinek. Może jakimś fajnym akcentem zakończę, jakiejś naszej z grubej, ale bym go przytulił. Koronkę też. Nawet po to, żeby ją sprzedać później. Dobra. Trzy grupki i na górę. Torba ta się szybko zapełnia tutaj. Co dwa przejścia do tuni latać. Po 10 M wyciągać można. Dobra. Piszę im, żeby logali, bo stoją dwójki, stoją oni na wyższych postaciach. Nie wiem po co nawet. O! Ładnie. Zwój na komnaty. Nie tyle co on drogi jest, ale bardzo przydatny. Świeży. Dobra, są wszyscy. Tak, Ksenię. Po grubej ją wyrzucę, bo 108,8 level ma. Ksenia, out. O, sama się opuściła. Dobra, mak i łowca. Także piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków, czy coś innego. Na przykład łaźnie. O, właśnie. Jeszcze teraz jak EQ dokończę robić na tym łowcy, to będą się pojawiały odcinki z łaźni na 180 poziom z Karkahan. Też tam parę osób jest do walki. Będzie można na co popatrzeć. Także dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Cześć.